Shots fired. Sending out my decoy.
Dobra, dokąd lecimy ostatecznie? Może się...
Patrzcie, balon i lecimy dalej, co wy na to? Nie, czy tutaj zostajemy?
Balon, lecimy dalej i do, do miasta?
No, no możemy.
Nie no, na, na lawę chyba, nie?
Na lawę?
No, tam jest, tam jest, tam jest ludzik zawsze jakiś.
Okej.
Dobra, to ja biorę prawy dal.
Ja lecę na prawą stronę.
Ja lecę na lewo.
Dobra, to ja na lewą.
To, to, to gdzie?
No to ja, no dobra.
To ja na prawą.
No, no to ty jest z przodu.
Dobra, to ja lecę tutaj najbliżej. To ja tutaj najbliżej.
To ja na środek. Cztery skrzynki dla mnie.
Jestem taki gruby, że wezmę dwa.
Kurde, nie, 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 nie. Jezus Maria. O, o Boże.
E, to <laughs> spokojnie, już akcję ratunkową mamy opanowaną, panie kolego.
A mamy, mamy linkę?
Uh.
No właśnie, bo nic nie mamy.
Tak, o co? No przecież kur, ja się mogę ten... Roki, mam coś dla ciebie.
No nie gadaj.
Już już mógł zbierać od początku gry.
To bierę.
Tak jest. No mam, mam, mam.
Co macie?
Znaczy podniosłem już, więc...
Podzielcie się.
Jak coś. O, jeszcze z kolbę niebieską.
Devotion.
Nie, nie, nie.
Uhu, champion został wyeliminowany. Widzieliście jaka akcja?
We are the champions, my friend.
My friend. And we
We're fighting to the end.
to the end.
Du, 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 du.
Mm-hmm.
Jakiś hymn żałobny to brzmi w waszym wykonaniu.
Ładny, miło, ale nieliczny respawn, tak jest. O, proszę, patrz. Pach.
Ale czad. Dziękuję ci bardzo.
Ten oszalał, kurde, cały szalony.
Dobra, panowie.
Dużo lightów.
Wyczyszczone. Wyczyszczone chyba, co?
O, to ja biorę na razie, bo nic innego nie mam.
Ej, tylko mam cztery, cztery pociski do tego energetyka. Mamy jakieś ten?
Jak to cztery?
sześćdziesiąt, proszę.
Co żeś zrobił z całą...
No bo nie miałem w ogóle.
Nic, bo ja zapomniałem mu dać.
Dobra, spadamy stąd?
A gdzie jesteś, Łosiu? A, tutaj zostawiłeś. Nie, nie wiem. A, tu jest, dobra.
Tak.
Jakby ktoś miał coś na heavy ammo i...
Ym.
No to chętnie.
No ja przed chwilą wyrzuciłem dużo heavy... Nie, nie, light heavy.
A nie, nie, jakby yy, chodzi mi o broń.
<coughs> Ja wziąłem. A.
Kiedyś chodziłeś w okularach, ale wzrok mi się poprawił, jak grałem w gry. Także niech wam mamy nie wmówią.
E, panowie, ktoś chce?
Oj, no.
Tutaj.
Uuu, szampę idę, panie mój drogi, mój nowy najlepszy kolego.
Biorę, biorę, biorę. Kurwa! Nie trafił!
E, ty. O nie, kurna, nie! No weź se, to zaklepa, to jest chociaż niebieski, dobra. Ej, się ci nie znam z tobą, jesteś chytry.
Dobra, masz taki. I taki.
Nie, już nie chcę. Nie chcę.
I taki.
No to ten wezmę, może potem coś znajdę, no proszę.
Cudownie.
Byłem taki kurna ochłap.
Soczewki czy operacja? Nie no, modliłem się i mi się poprawił wzrok.
Przestał się masturbować po prostu, bo już jest za stary.
Dokładnie. Już mi się, już mi się przejadło. O kurde, nie! Zły dobór słów.
Panowie, chodźcie, chodźcie, bo trzeba, trzeba, trzeba do miasta, bo w mieście będzie Alinka.
Co ty, Łosiu, teraz Setowi się przejadła masturbacja, to już teraz nigdzie się nie ma co spieszyć. Dziękuję za celownik.
Przejadła mu się. Okej.
Otóż to.
O. Zabrałem tego R trzysta jeden, mam nadzieję, że to nie problem.
Żaden.
Dobrze.
Ej, a czy ktoś chce na przykład coś takiego?
Żaden.
Czekaj, czekaj, to jest...
Pierścień się rusza!
A co to było?
Podajnik, kowadełko... Kuźwa mać.
Do jakiej broni?
Ja chcę, ja chcę. Gdzie to było?
Y, do Flatline'a i R trzysta jeden.
Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było?
No, przy mnie, przy mnie.
Gdzie to było? Podaj.
Patrz teraz, cyk.
Uuu, nie wiem, co to jest, ale...
<clears throat> Ale złote to biorę, nie?
To ci zamienia, możesz pół, pół,
Ty, co to?
A, widzę, widzę. To ja widzę, widzę, widzę.
Co ty zrobiłeś?
półautomatycznie i dwa pociski.
Ty.
Taką snajperkę robi z R trzysta jeden całkiem zacną.
Panowie, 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 nie idźcie tak daleko, nie idźcie tak daleko.
No nie idę, nie idę, no przecież jestem przy tobie.
Jak? Przecież stoimy przy tobie.
A, dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs> What the fuck?
Dobrze, bo myślałem, że wy tam do tej dziury pojedziecie. A jeszcze nazbieramy.
A tam. Jesteśmy kurde dorośli. O, ciężka.
Jeszcze połowa oddziałów. Ciężka amunicja tutaj.
Ciężka, niebieski plecak.
O, a plecak? A nie, mam, mam, mam.
Proszę.
Powiększenie lekkiego magazynku tutaj. Poziom trzeci.
Heavy lekki, lekki ten fioletowy magazynek.
Uuu, to ja bym też może jakoś...
Ciężka amunicja tutaj.
Dobra, zaklepane.
Tu byłem przecież.
What? O co chodzi?
Powiększenie ciężkiego magazynku tutaj.
Co tam, Łosiu?
Poziom pierwszy.
Co za krzyki.
Nic nie pomyliłem magazynki, ale już jest okej, już jest. Zagubiłem się. Jest plecaczek niebieski, nie? Jakby ktoś chciał.
Znalazłam ulepszenie tutaj. Ciężka amunicja tutaj.
Jezus Maria, myślałem, że ktoś do mnie strzela. A to, to był twój kaszel.
A to tylko gruźlica.
Strefa.
Strefa, strefa, strefa.
U kurde, strefa!
Obaj jesteście trochę w dupce.
Spokojnie, ja to ogarnę. O nie, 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 ała, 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 ała. A, szczypi, szczypi. Okej. O. Są sz- szczynki. Są szczynki. Guys.
E, coś takiego?
Mhm.
Chętnie. E, rozumiem, że ten Devotion się rozkręca, tak?
Słuchajcie, polecimy tutaj, bo tam jest ten, ten radarek. Tam jest ten radarek, ja bym go odpalił i jest to miejsce wstępnie nieprzeszukane, bo na drugim piętrze jest niebieski
Dobrze.
Za, zaklepuję na dole hełm.
hełm.
Zapraszam, mam mnóstwo prezentów.
Jest hemlock, jakby ktoś chciał.
Hemlock.
Jakby ktoś miał później niebieski hełm, to ja chętnie. Okej, wiemy już, jak będzie wyglądał następny.
Osłona leżącego. Tutaj. Poziom drugi.
Mm, mm, mm.
Powiększenie ciężkiego magazynku. Tutaj. Poziom drugi. Celownik. Tutaj. Do karabinu snajperskiego.
Pociąg zamknięty jeździ.
Roki, ty energetyczna amunicja, to chcesz czy nie?
No takie zawsze i zawsze i wszędzie.
A więc
Chociaż poczekaj, wiesz co? Yy, hmm.
Bo mam z trochę. Trochę.
Nie, mam, mam snajperkę i sto pocisków, to więcej niż potrzeba, wiesz?
ja już mam, kurde, takie dosyć mocne ulepszenia do tego Devotion, więc nie zmieniam.
Okej.
O tutaj złoto seto.
Znalazłam ulepszenie tutaj. Dźwignia naciągu.
Złoto do Devotion.
Co to? Ty, a rozwalamy drona, czy nie?
<laughs> Okay. Rozwalamy drona. Okej.
A czemu nie złoty?
Wziąłeś sobie to do dewotki?
Tak. Tak, tak, tak. Znaczy w zasadzie to miałem to złote, wiesz?
Powiększenie ciężkiego magazynku.
A tego nikt nie chce?
Tutaj. Poziom
Okay.
Zaraz zobaczę.
trzeci.
E, to nie dla mnie.
Nie, nie, ja, ja się na light dziś teraz ustawiłem.
Ja jestem na Energolu i na Light.
Ja też, ale light jest dużo.
Okej.
dziesięć sekund.
Dobra, to...
Pierścień tuż przed nami.
Ja mam wrażenie, że w ogóle jesteśmy od takiej strony, że kurde tu nikogo nie było.
Też mam takie wrażenie właśnie jakieś.
To może chodźmy na północ tutaj i zobaczymy te budynki za górką i potem w lewo ewentualnie. Gejzer. Gejzery były przeszukiwane, to, to nie wiem, czy się cofamy, czy nie, tylko podejdę zobaczyć.
Mm, tam idziemy. O kurde, łosiu, widzisz? A dobra.
Nie wiem, nie wiem, może mogę wrócić.
Tamtędy? Może, no nie.
Nie, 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 dobrze, dobrze, ja już biegnę, bo już teraz to nie wrócę.
Leci zrzut zaopatrzenia. Przyda się porządny sprzęt.
Nie no, wrócisz, spokojnie.
Może wrócę.
Ui! Stóp.
No uważajcie. Pięć zabójstw ma gościu.
Jesteśmy plus osiem. Plus osiemnaście, guys.
Panowie, proponuję do wjazd do strefy.
Jest. Wjeżdżamy tam. Ale tutaj tak. Też byliśmy w strefie, stary.
Mhm, to też może, może, może się nie spieszmy.
No i mało.
Może nie spieszmy się, no. Zawsze mamy tą linkę jakby co, co?
Tam jest zrzut.
No, ale na niego też patrzą inni.
<laughs> Dobra, no, spoko.
Spokojnie, spokojnie.
Teraz musimy pilnować plecków jedynie, nie?
No na plecy raczej... Wręcz jestem pewien, że nikogo nie było. No i tak, i jeszcze nawet kolejna strefa przecież.
Wydaje mi się, że tam może ktoś...
Mamy dwie minuty kolejne i nadal stoimy w strefie, nie?
Ktoś może się tam pojawić. Obserwuję.
Oho! Faktycznie stamtąd coś się, kurde...
Mhm.
Strzela. Ale nie sądzę, żeby szli w tą stronę, bo to tak na chwilę by im to dało jakiś ten... Raczej pójdą... Raczej z tego gej... Chociaż może... No.
Otworzony jest zrzut tu już.
Ktoś może się tam pojawić.
No widzisz.
Obserwuję.
No to widzisz, podnieśli zrzut i się zdradzili.
Trzy drużyny ogólnie. Czyli mamy tam, skąd Rock zaznaczał, gości, którzy yy,
Mamy linki w różne kierunki też w ogóle.
Mam tę pozycję na oku.
otworzyli zrzut.
Wydaje mi się, że te przestali tam strzelać, więc ktokolwiek to był, to poszedł... Dru- O, zrzucik tam jest. Poszedł tam zrzucik.
Zrzut tam sobie ściągnęli. Bardzo możliwe, że przez, przez to pójdą.
Sprawdzę, czy są tam łupy.
Mhm. Do nas. Mają minutę jeszcze, więc...
Zrozumiałam.
Mhm.
Już mam więcej.
Okej.
Okej. Okay.
Nie chcę nic mówić, ale cztery oddziały zostały.
No tak, tak. Czyli trzy oprócz nas.
Wszyscy rozgrzani, zakładam.
Słuchajcie, mamy linki we wszystkie trzy strony świata.
Dobrze, dobrze.
Stąd. Więc będziemy się...
dwadzieścia pięć sekund stamtąd... Co? Jak przechodził? Nic takiego nie powiedziałem. Z, ze strony przesmyku nikt na razie nie przechodzi.
Ale nie widzieliście tych ziomków po drugiej stronie?
Nie.
Przestańcie się ociągać, znalazł nas dron.
Tam dron, tam dron zleciał, więc ktoś musiał... A nie, to jest dron... Wiesz... Poszuki, poszu, poszukiwujący.
Czekaj, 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 czekaj. Tam się pierścień Zamknął.
To już tam nie pójdą.
Dobra, czyli stamtąd nie pójdą. Okej. I poszli drugą stroną. Ty, jedziesz...
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Roki, Roki, czemu jedziesz?
Czy, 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 przepraszam, tylko chciałem sprawdzić, czy to jest w strefie, wiesz? Już do was wracam.
No to przecież masz na mapie.
No nie, nie wiem, gdzie ten hak dokąd zmierza. Tak mniej więcej widziałem, że jest na mapie, ale dlatego się zdecydowałem na ten wyjazd.
Dobra, i teraz ja mówię tak. Strefa. O, jakiś kolejny zrzut. Strefa stop i strefa się zatrzymuje.
Gdzie następna jest?
O, spoko.
Mhm.
Czyli tu, tu.
Totalnie przed nami.
Dawać tu, na lewo. Nie, na lewo, na lewo, na lewo. Znaczy, mam nadzieję, że to będzie się gdzie schować.
No.
Jest. Możemy, słuchajcie, zejść tu na dół, tak, zejść tu na dół, a ja będę miał zaraz, albo poczekać
Pod mostem?
Zapraszam, mam mnóstwo prezentów.
tutaj i zaraz będę miał linkę. Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Dobra, Łosiu, uważaj, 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 żebyś na głowę nie dostał z, z, z zrzutem.
Dobra.
Kto to strzelił?
Strzelają do nas, strzelają do nas.
Dlatego zrzut właśnie ściągnąłem, żeby mieć osłonę.
Dobra, potem pojedziemy linką moją, nie?
Ja nie jestem schowany, panowie.
Pojedziemy linką moje, moją, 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 da, dawać, to chodź na linkę, chodź na linkę, Seto.
Kurde, strzelają do mnie.
Ja już jadę na lineczce. Uuu, okej, dobra.
O, mocno oberwał.
Kurde, że my do nich pod podjechaliśmy, wiesz o tym. Może byśmy tak się spiknęli gdzieś indziej.
No tak, no ale
Ej, może zrotujmy pod ten, pod tun, pod, pod, pod most, co?
ja się tylko tutaj odleczę. My
Co zrobiłeś,
Ja sobie
też pod most.
Rok?
pojeżdżę w tej we w te.
Atakuję!
Jedzie dron.
Ja mam dobrą pozycję, bo ja was mogę trochę osłaniać.
Jestem pod ostrzałem. Prosto w cel.
No.
Tylko że nikt ci nie pomoże.
Ładuję osłony.
No właśnie.
Spokojnie, spokojnie. Jak, możecie na lince tu podejść, jakby co.
I wiecie co? Jakby ja zrobię z lewej strony troszeczkę, odejdę. Rozcią...
Są goście od prawej strony, tam gdzieś chodzą. Na tamtym kierunku. Widziałem jednego.
Rozciągam się w lewo troszeczkę, co? Nie?
Nie będziemy sobie w stanie pomagać.
Przeciwnik w polu widzenia.
Biegną na tamtych, co do nas strzelają.
Mhm.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem. Muszę trochę podładować osłony.
Dobra, to się nie, nie odzywamy się.
No teraz już spoko. Teraz na spokojnie. Strzelają do ciebie, Roki, jednak.
Ładuję osłony.
No, dobra, spoko.
Tutaj wchodzimy, czy nie?
Nie wiem, ja bym póki... Póki Roki nie podejdzie, nie oddalał się, tak? Bo musimy być ewentualnie przy lince, żeby mu pomóc.
No ja się nie mogę wychylić
Zauważyli mnie. Jestem pod
Nadal
teraz, wiesz?
ostrzałem.
są trzy oddziały oprócz nas, panowie, więc na spokojnie, uważajcie.
Muszę trochę podładować osłony.
Dron chyba lata, ten oznaczający.
Zniszczyłem.
Mam ich. Mam ich.
Oznaczycie?
Znaczy, tam, tam są.
Na dachu.
Jest jeszcze jeden.
To?
Zjechał już jeden. Bo jest mała strefa. By, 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 by.
Tak, tak, tak.
Osiu, ty i to twoje strzelanie. Eee.
Tu są ziomki.
Chodźmy w tym kierunku.
Oni mają tam kaustika w tym budynku, więc...
O, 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 Roki. Aha, bo strzelają do mnie. Gość jest...
Dron padł.
Jest jeden typ.
Atakuję!
Pad, padnięty jest.
Tak. Ale ma kumpli. Nie dobijajcie go. Niech kumple go... Mm.
Przeładowuję.
Spróbuję podnieść. Bo to był przeciwnik.
Raz.
To był przeciwnik tych, którzy mi przed chwilą strzelaliśmy.
Pierścień tuż, tuż. dziesięć sekund.
Tak, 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 wiem, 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 wiem.
Yy...
Jest następny.
Ale musimy, czekajcie, musimy, kurde, cztery sekundy do strefy. Guys. Panowie, strefa. Linką lecimy, czy nie?
O co, gdzie chcesz linką dojechać?
No ja mam linkę, linkę drugą, drugą, drugą.
O kuźwa mać!
Zrobiłem. Eee, kurwa, Tomek, przetrwaj. O kurde, dobrze jest.
Oberwał.
Leci granat odłamkowy.
Dron, dron, dron.
Zdjęty pancerz.
Leci granat odłamkowy. Zostały tylko dwa inne oddziały.
Oberwał mocno.
Tu jest! Tu jest, za tobą, Łosiu! Za tobą, za tobą, za tobą, Łosiu! Łosiu!
Kurna, miałem ogień pojedynczy, ale Roki ładnie.
Przygotujcie się.
Eliminacja, proszę, weszło, weszło, weszło.
Jest!
Jej!
Pięknie, kurwa, pięknie, panowie.
O, ale mi się ręce spociły.
Ale widzieliście, tu już nawet nie aim, tylko taktyka, kurna i zrobione, nie?
Ach. No.
Tak jest, ładnie, ładnie, ładnie.
Super.
Super się gra, kurde, nie mogę uwierzyć, że to jest nasza ostatnia gra.
Te lineczki, super wyszło.
To nie może być nasza ostatnia gra, no.
No musi.
Ale z drugiej strony tak można skończyć i być dumnym z tego.
E, dokładnie.
Tak jest.
Weźcie.
Rock jak tam natrzaskał, sześćset jedenaście obrażeń.